Z gościem Boxing News jest Łukasz Maciec. Walką wieczoru, jutrzejszą walką wieczoru będzie walka Dragona z Rekowskim. Jednak kibice z Lublina na pewno będą patrzyli w twoją stronę. Masz podług tego trochę większą tremę? Masz jakieś większe ciśnienie przed tą walką?
W zasadzie nie mam w zasadzie tutaj jakiegoś, jakiegoś tremy ciśnienia, naprawdę, no tak jak przed każdą walką, adrenalina, jakieś tam emocje, także wszystko to, co już znam, no, także no fajna sprawa.
Na pewno do znudzenia pytano ciebie już o te, o te żonglowanie przeciwnikami. Trochę ciebie to irytowało, że jednak Jackiewicz wycofał się?
No na pewno w jakiś sposób zawiódł, zawiódł kibiców, zawiódł mnie, także no co tu więcej mówić, no tak wypadło, nic na to nie poradzimy i tyle, no.
Yy, Powiedz za chwilę waga. Yy, Spełniasz ten limit wagowy? Dobrze się czujesz w swojej wadze?
Tak, jak najbardziej myślę, że to jest taka waga, w której na pewno będę boksował jeszcze dłuższy czas. Nie mam problemów ze zrobieniem, także wszystko w porządku, no.
No powiedz trochę coś o swoich przygotowaniach, jak w ogóle przebiegły, czy jesteś w formie, nad czym pracowaliście?
No, w zasadzie no przygotowania pod względem kondycyjnym, później sparingi w Warszawie, tutaj taki szlif formy, końcówka. No jestem przygotowany, uważam, no ale zresztą nie ma co tu mówić, trzeba będzie jutro sprawdzić się i zobaczyć, jak to wyjdzie wszystko w walce, no.
A podpatrywałeś trochę poprzednie walki swojego przyszłego przeciwnika?
Yy, no tam delikatnie patrzyłem, jak się rusza, co robi, jak reaguje na pewne... Yy,
No bo on z pierwszej łapanki, no trzeba przyznać, że nie jest po prostu.
no nie jest, no jest doświadczony, no ale kurde, jak mam iść w górę, to muszę wygrywać i z takimi zawodnikami, także to jest kolejny krok naprzód, prawda? Kolejny przeciwnik, no i muszę wygrać, no.
Dobra Łukasz, za chwilę waga, życzę powodzenia w jutrzejszej walce, wszystkiego dobrego.
Nie dziękuję, pozdrawiam.